Harnaś, Lodoherbata Brzoskwinia. Jestem ciekaw, jak smakuje i czego będzie więcej. Czy to będzie więcej piwa, czy więcej smaku brzoskwini? Ech. Zapach jak każdego piwa owocowego. Może być. Tak pół na pół smaku jest. Muszę więcej wypić, by dać ocenę. Byłem w żabce, kręciłem się w środku żabki. Schylam się, a tam właśnie piwo. Harnaś Lodoherbata. Czułem się bardzo podekscytowany w środku, że znalazłem w tej żabce. Zanim podam ocenę, to zobaczymy, jaki ma kolor te piwo. No. Ma pianę, pieni się. Kolor ma taki jakby żółty. O, pokażę z bliska. Widzicie? Te piwo już od 27 kwietnia w sprzedaży w żabkach jest. Te piwo powstało dzięki piosence Gawryre, Harnaś Ice Tea. Jeśli te piosenki znacie, to napiszcie sobie na YouTubie Gawryre Harnaś Ice Tea. W piosence jest: pomieszałem Harnorda z Rodo herbatą w kubku pół na pół. Do przetestowania. No, nagrywa się to? No. Zaprosiłem brata.
Góralu, czy ci nie żal?
Dobre. Jaka ocena?
8 na 10.
Ale nie bój go, do gromy dolej, by każdy miał po jednej na lewej i prawej.
No.
W moim metalowym kubeczku Radler ideolo, kurwa
Jaka ocena? 4,5. To ja dam ocenę też 8 na 10. Czy to jest jeszcze co mam do powiedzenia? Czy to tyle? A, o istnieniu tego piwa dowiedziałem się z testowania na kanale Ternis. Ternis też testował te piwo. Chyba jako pierwszy na YouTubie to zrobił. Te piwo kupiłem około 2 tygodnie temu. Nie miałem kiedy testować, bo padał deszcz. A dzisiaj miałem czas, bo o 17 idę znów maliny rwać. To myślałem, że dzisiaj nagram, bo pogoda ładna jest, bo 2 tygodnie temu, tydzień temu padało i 2 tygodnie temu padało. Pogoda nie pozwoliła na testowanie. Dzisiaj mi się dopiero udało. Napiszcie w komentarzu, czy piłyście piwo. I napiszcie, jak się podoba wam ten film. Długo szukam miejsca, gdzie to nagrać, bo wszędzie słońce padało, cień.
Niestety, tego filmu i tak nikt nie obejrzy. Będzie mało wyświetleń. A następnym razem wymieszamy Harnasia z Liptonem, czyli Harnaś Ice Tea. Okocim malina z borówką amerykańską. Kupiłem 2 tygodnie temu. Teraz mam czas nagrać. Mam przerwę w rwaniu malin. Otwieramy. Ciekawe, jak smakuje. Nigdy nie pijemy z tego. Pachnie jak każde piwo takie owocowe. Moja ocena to będzie 7 na 10. Smakuje jak każde piwo owocowe. Wlejemy do szklanki, zobaczymy, jaki kolor. O, taki kolor. Jak orężada. O. Napiszcie w komentarzu, czy piłyście takie piwo. Okocim malina z borówką amerykańską. 4,5%. To teraz ostatnie przemówienie. Na koniec. Mam nadzieję, że oglądałyście do końca. Usiądźcie wygodnie na fotelu, weźcie popcorn do rąk i oglądajcie. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, napisać komentarz. Dajcie łapkę do zasięgu i udostępniajcie dla zasięgu. A, przed wami jeszcze będzie 2 testowania. Do końca siebie na pewno jakiś content będę jeszcze miał z testowania. No to trzymajcie się. No to peace and love. Kochani widzowie, byłem tutaj na Biedronce po rody. Kupiłem 3 rody kaktus. I woda kokosowa i 3 redsy. Chciałem spakować. Nim się roztopią w końcu. Nagrywam w parku. Nie wiem, się rozleci. Lekko nie ma. Cisza, spokój. On mi się roztopił się w końcu. Jak wcześniej. Tamtym razem. Mocny lód.
To był sorbet arbuzowy i sorbet jabłkowy z zieloną polewą tłuszczową. Zaczniemy od drugiego. Teraz zaczynamy ten smak. Lody wodne o smaku cytrynowym i sorbet truskawkowy z zieloną polewą truskawkową. A zobaczymy, jak smakuje. Zobaczymy, czy będzie tak dobre jak tamto. <clears throat> Szybko mi się rozleci. Również dobry ten smak był. Teraz ostatni smak TikTok. No wreszcie, będę za sobą już. Następnym razem nie będę musiał testować. Będę mógł jeść na spokojnie od razu. No, teraz ten smak. TikTok. Kaktus Boom. Lody wodne o smaku cytrynowym, sorbet arbuzowy i sorbet wieloowocowy z polewą smaku baronowym. Dobrze, że przyjechałem, bo by się rozleciało. No, smakowało. No, kilka minut to by się rozleciało by się. Bardzo dobre. Smak 9 na 10. Te trzy smaki. Polecam. No to tyle. Zostało kupić napój ekipy. No i na tyle. Żegnam się z wami. W tym parku. Wróciłem z Kraśnika fabrycznego. Byłem po sklepach posłuchać produktów z internetu. Bo dzisiaj będzie wielkie testowanie tych produktów. Najpierw byłem w Kauflandzie. Kupiłem kawę GBS, bo Zebo reklamował. To chciałem sprawdzić, jak smakuje. I sprawdzę to w domu. I znalazłem w Kauflandzie piwo Garas, kolor żółty aby był. Później pojechałem do Biedronki. Kupiłem drugie piwo Garas. Nie było, było tylko w lodówce. I Biedronce kupiłem też dwa smaki Rody Kaktus. W kasie fabrycznej nie mogłem znaleźć miejsca do nagrania, więc przyjechałem tutaj nad Zarew. Tutaj znalazłem, o, miejscówkę, nikogo tam nie ma. Batona Kisers nie znalazłem w Biedronce. Muszę znaleźć jeszcze napoje ekipy i lody TikTok. W Kraśniku sprawdzę, co tam. Jak nie będzie to, co mam, testował. No dojdziemy do testowania, bo się roztopim w końcu. O. Ta miejscówka, nikt nie będzie przeszkadzał. Piwo Garas wypiję w domu. Kawę GBS też w domu. I zaraz pokażę produkty.
Tu szkoła jest. Nie jest łatwe życie youtubera. Ale czego się nie robi dla swoich widzów. Trochę kosztowało mnie to. Ale będzie teraz fajny film z testowania. I kupiłem jeszcze głośnik, JBL głośnik. Będę testował na kanale zafascynowany technologią. Nie pomyślałem o reklamówce, żeby do domu wziąć. Widać? O. Zobaczymy, czy będzie widać. No. Uf, jak gorąco. Teraz pokażę kawę GPS. O, nie wiem, czy dobrze widać. Mam nadzieję, że słońce nie przygrzało. Ale zobaczymy, nie dopiszę. Składniki. Kawa rozpuszczalna 46%, mleko pełne 46%, aromat, kofeina 2,1%, emulgator, lecytyna sojowa, sposób życia. Sypać do kubka 5 gramów proszku, 1 czubata łyżeczka. Następnie dodać cukier lub słodzik według własnych preferencji. Zalać 200, 500, 250 ml zimnego mleka i mieszać intensywnie 20-30 sekund do całkowitego rozpuszczenia. Produkt najlepiej smakuje z lodem. Nie mam lodu, to będzie bez lodu będę musiał pić. Lepiej spożyć przed patrz nadruk na spodzie opakowania po otwarciu przechowywać w szczelnie zamkniętym pojemniku w suchym i chłodnym miejscu. Mam nadzieję, że nic się nie stało. Jest jechania, tu ręce nie było. O. Telefon zaparował trochę. O. Widać dobrze?
Washes away dead deeds of people.
I to z lodówki. W Biedronce na Fabrycznej. To jest z Kauflanda. GBS też z Kauflanda. Młody kaktus. O. Z Biedronki. I też z Biedronki. Nie to łatwo telefon trzymać. Kurwa. No kurwa, rozleciał się. No rozleciał się, no. No i kurwa tyle z tego, no. Rozleciał się. Słońce. Zobaczymy, czy drugi by działał. No skurwa, no. No szkoda, nie wytestuję, no. Niestety, rozleciał się. Ale chyba słodkie jest. Kurde, musiał jakieś spróbować samemu, no. Się podzielić z wami.
To tyle z wielkiego testowania, no. Jestem wkurzony, no. Nie potestowałem, pieniądze wydałem marne, no. JBR. Znaczy wróć chwilę, jaki JBR? Żółty garaż kosztował 2, znaczy 4,99. A ten z lodówki to nie wiem. Kawa GBS 29,99. No pieniądze wydałem, no. No żegnam się z wami, nie miałem gdzie nagrać. Ludzie by się gapiły, no. No to do zobaczenia.